Laudetur Jezus Chrystus. Wyłupić sobie prawe oko. Zgodnie z tym wersetem, jeśli prawe twoje oko jest ci powodem do grzechu, wyłup je i odrzuć od siebie. Innymi słowy, nie pozwól, aby twoje oko doprowadziło cię do grzechu. W jaki sposób oko może cię do tego doprowadzić? Może do tego dojść wtedy, gdy twój wzrok zbyt długo zatrzymuje się na obiekcie pożądania. Święty Mateusz przytacza te słowa tuż po wypowiedzi Jezusa na temat cudzołóstwa popełnianego w sercu człowieka, która jest prawdopodobnie najlepszym kontekstem dla tych słów, gdyż w bardzo przejrzysty sposób wyjaśnia, w jaki sposób oko mężczyzny może stać się narzędziem grzechu. W przypadku najbardziej klasycznego aktu cudzołóstwa opisanego w Starym Testamencie, cudzołóstwa popełnionego przez króla Dawida z żoną Uriasza Chetyty, wszystko zaczęło się od tego, że pewnego popołudnia, przechadzając się po swoich tarasach, Dawid zobaczył kąpiącą się kobietę. Jezus wydaje się zatem mówić, lepiej wyłupić sobie własne oko, nawet prawe, jako prawdopodobnie bardziej wartościowe niż to lewe, niż pozwolić, aby przywiodło cię do grzechu. Lepiej bowiem wejść do raju z jednym okiem, niż z dwoma być wrzuconymi do piekła wskutek tego właśnie grzechu. Tuż po wypowiedzi dotyczącej oka, ewangelista Mateusz przytacza podobne słowa dotyczące prawej ręki. To dwukrotnie powtórzone, bardzo stanowcze stwierdzenie zapadło prawdopodobnie w pamięci uczniom Jezusa ze szczególną mocą. U Mateusza pojawia się ono ponownie w Ewangelii Mateusza 18 rozdziale, wersety 8 do 9, w oparciu o Ewangelię Marka, 9 rozdział, 43 werset aż do 48, gdzie oprócz oka i ręki wspomniana jest także noga. Tyle, jeśli chodzi o, bo to króciutkie fragmenty omawiam, to co wam wspomniałem. Niektóre odcinki oczywiście będą trwały nawet i 15 minut, ale niektóre będą bardzo krótkie. Kolejny odcinek, który będzie, nie przysięgajcie wcale, czyli chrześcijanie nie rzucają słów na wiatr. Z kolei później będzie nadstawić drugi policzek, a później jeszcze co to tak naprawdę znaczy miłować nieprzyjaciół w tym rozumieniu ewangelicznym. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.